Ale papierówki obrodzili w tym roku. Zobacz. Sąsiadka pomaga zbierać i zabiera te. No. Sąsiadka, zbieraj i ten, i zabieraj te papierówki. Dobra. A po co nie mam zabierać papierówki po, jak to wasze? Dalej, ja ci daję nie? No, bo dziękuję panie, bo dziękuję. No. No to może mi tylko zbierać, bo tyle dużo ich jest. Dobrze, pomoże. Ale piękne papierówki Zobaczcie, zrobię. jakie no. ładne. A jakie smaczne. A jakie soczyste, jak się weźmie. Aż no. Weź w ustach się No, rozbiega. aż w ustach. Weź Ewa, pokaż. Jakie zobaczcie. A kiedy na ten? Jesteście na ty. A Dali już się, ja już dawno. Ale piękna. No, Soczyste, trzeba umyć. No. Także dla sąsiadki zbieramy. Sąsiadka będzie zadowolona, drzemy będzie robić. O majeczka leży też przyszła pomagać, tak? Położyła. Także widzicie, jak robota świetnie idzie. Będą drzemiki robić. Zapasy na zimę. Ewa w sokineczce, w sokienetce z rozporkiem no, w gumowcach no. a wiaterek podwiewa. No, pod no i wszystko widać Także No Także widzicie ile jakie piękne papierówki, ile Ile ich tutaj jest i ten Jeszcze o tej posze Także Długi okres były. Były I Jeszcze końca nie, ma. I końca nie ma, no także. Dobra, no co roku ona taka piękna jest, nie? Ta papieroweczka. Bardzo smaczne papierówki. O, ile już na zbieral. Nie wiem, czy są. I... No, ale sąsiadka, ja ci nieść tego nie będę. Jak chcesz to. No to nieść. To pan nieży, powinien nieś, A nie No, także. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Pozdrawiamy. No.